Dobra. Rozpoczynamy profesjonalny strumyk z czegoś, co się nazywa Wildfire Worlds. Ja nazywam się Maciej Makuła, a to, co teraz widzicie, to jest jedna z zapowiedzi gry, gdzie, czy takich zwiastunów, prawda? Która kupiła moją uwagę totalnie. Mamy taki właśnie słodki, wycinany z papieru świat, w którym rozpoczynamy, czy z, zaczynamy robić złe rzeczy. O, i to widać dokładnie tutaj na tym materiale. Dążymy do szerzenia chaosu. No i to jest tyle. To była taka zajawka. A wczoraj, czy parę dni temu, ukazało się demko technologiczne, gdzie będziecie mogli zobaczyć tę grę w praktyce. I ono służy tylko temu, by sprawdzić konfiguracje sprzętowe. Niestety nie możemy jeszcze mordować, ale daje nam to wgląd w to, jak ta gra, że ta, raz, że ta gra wygląda tak samo jak na zwiastunach. Voila. Dostajemy małe, prawdziwe, papierowe, żyjące miasteczko. Gra ma tu się zajmować właśnie symulacją tych ludzików. Każdy z nich kierowany jest różnymi tam pobudkami. Muszą iść do pracy, ee, niektórzy do szkół i do różnych innych miejsc. I, i naszym zadaniem będzie ek- eksperymentowanie, wrzucenie aktywistów i patrzenie, co ci ludzie będą robić. Mają wywoływać zamieszki i tym podobne rzeczy. Ja na to strasznie czekam. E, bo to jest po prostu strasznie kreatywna gra. Twórcy tam mówią, że im jest obce słowo, jak to się ładnie nazywa, game over. Więc... E, więc ta gra będzie się ciągnąć. To będzie takie god game, gdzie będziemy mogli dowolnie eksperymentować. Ja troszeczkę zwolniłem, żeby to tempo było takie żywsze. Ale naprawdę miło na tym etapie, jak widać, to miasto nie jest wielkie, takie małe środowisko na razie. Miło na tym etapie śledzić, co tu się dzieje. I teraz, no i to jest w sumie wszystko. Każdy sobie może, jak się tylko zarejestruje na ich stronie, pobrać, zobaczyć i czekamy na dalszy rozwój prac, bo to jest jedna z najbardziej ciekawych produkcji. Raz, że jest ładna artystycznie, dwa, że pomysł jest świetny, po prostu tak bije od niej świeżością, że, że nic tylko prosić, by wydali w końcu. To jest niby Londyn, tak się nazywa ta mapka. To jest kilka charakterystycznych budynków, no i tyle. No i niestety, zbyt dużo tu nie mogę robić. Działa już cykl dnia i nocy. Tutaj dzieją się różne rzeczy, jeżdżą karetki. Można sobie prześledzić na przykład, do czego tutaj zmierza ta karetka. To jest karetka? Tak. Czy coś poważnego się stało? Gdzie zmierzają ludziki? To już na tym etapie jest zabawne. Widać, że trochę tnie, prawda? Więc optymalizacja jeszcze nie jest jakaś super. Chociaż może to tak ma być, może nie będzie ciężko zoptymalizować.
Mm. Natomiast, no najlepsze będzie to, kiedy to zacznie wybuchać panika. Wszystko będzie można zrównać z ziemią. Gra ma też symulować nie tylko zachowanie ludzi, ale i przyrody. Bo tutaj możemy ten świat, do, będziemy mogli ten świat doprowadzić do upadku. To znaczy, jak powstanie w końcu klimat postapokaliptyczny, bo zacznie się przyroda upominać o swoje, zaczną wyrastać na nowo lasy i tak dalej. Itp. Do czego to zmierza w tym momencie nie wiem, więc jestem po prostu zaintrygowany i czekam na, na to, co się stanie. Teraz ja się już dowiedziałem, przypomniałem sobie, że to tak jest takie urocze, bo się wydaje zrobione tą techniką tilt shiftu, czyli mamy tu takie, tą taką śmieszną głębię ostrości. Czy będzie fizyka wody? I to jest bardzo dobre pytanie. Ta gra jest oparta na fizykę, ale co tam się stanie, to nie wiem. Brzmi jak survivarium. To się nie nazywa survivarium, tylko survarium chyba, bo sprawdziłem. To jest to, co tworzą sobie ci goście od tego, od z... od z Stalkera. To jest zupełnie inna gra, więc brzmi, ale to może tylko dlatego się źle wysłowiłem. Czy ktoś może podać nazwę gry? No jak nie podałem, Wildfire Worlds. No i niestety. Ja tylko tyle. Zachęcam was sobie do pobrania, do sprawdzenia, jak to rusza na waszych kompach. No i jak ktoś ma jakieś takie zapędy e, związane z posiadaniem akwarium, to może sobie patrzeć na te ludziki. Ja po prostu, to jest top jeden. A można jeszcze zrobić takie zaznaczenia, które niestety nie działają. Podejrzewam, że w tych miejscach będzie nas puścić bombę atomową. I to będzie piękne. A co robi ten pan tutaj? Graficiarz! Genialny! Zaraz, zaraz, zaraz. Może tu stanie się coś złego bez mojego udziału. Mamy graficiarza. Zaraz się zobaczę. Ktoś pyta, czy nie znudzi się po trzydziestu, trzydziestu minutach grania. Hmm. Dobre pytanie. To jest pewnie tak samo jak... To może być tak samo jak na przykład z e, tą piękną produkcją Kyle'a Gablera, czy Little Inferno. Że to nie trafi w gusta wszystkich. Ja takie coś lubię, nie? Bo ja lubię te takie sandboxy. Teraz pomalował, jeszcze maluje. Czy przyjedzie policja? Tam jest policjant. Ja wam zaraz pokażę jeszcze blog autorów. Okej. Rozpoczyna się pościg? Nie. Gliniarz jest tutaj. Ale w każdym razie widać, że to już teraz żyje i żyje na niezłym poziomie. Tu jest jakiś gość z butelką. Tu jest graficiarz. Jest! Rozpoczyna się akcja. Dostaje pałką i tyle. Przyjeżdża karetka. I zaraz ludzie zaczynają, czy powstanie jakieś tutaj zadyma. Odprowadzają gościa. <laughs> I tyle. No i więc widzicie, nie można nic robić, można tylko oglądać, a ten świat jest już ciekawy na tym punkcie. I zaraz, gość... Tylko zaraz, to nie jest karetka, to jest wóz policyjny, miałaby jakiś pewnie krzyż, podejrzewam. Więc koleś jest zabierany do aresztu i tyle. Czy ja tu słyszę helikopter? Tu pada śnieg. Uwaga, wylądował helikopter. Tylko dlaczego? Tu są jakieś pościgi i strzelaniny.
Hmm. Ktoś tam mówi, że tak powinno się tych idiotów traktować. Tak, <laughs> wychowawcze. Zobaczmy, może tu się stanie coś złego. Zaraz. Policja zapakowała gościa i co dalej? Co się robi z takim człowiekiem? Jak gra to ma zaplanowane? Wstaje dzień tymczasem już. Widzę, że mają jakiś problem przy parkowaniu. Pamiętajmy, to jest prototyp, więc to pewnie nic nie działa dobrze. Koleś sobie chyba wyszedł, drugi wyszedł. No nic, ciekawe. Przecież to raczej pewnie są błędy. Tu jest kolejne graffiti i kolejny leżący koleś. Prawdopodobnie spotkał się już z policjantem. I tyle. Może leją go w radiowozie. Tak, to znaczy, okej, my się teraz śmiejemy, natomiast coś wam pokażę świetnego. E, otóż na blogu twórców e, dostępne, ja go polecam gorąco, by sobie śledzić, e, ponieważ tam się dzieją niezłe rzeczy. Uwaga, czy włączy się ładnie internet? Włączy. Otóż uwaga, uwaga. E, ta gra ma się właśnie mierzyć z takimi problemami jak brutalność policji na przykład. Tu jest filmik, który nazywa się Brutalność Policji. Zresztą zobaczcie go po prostu sami.
Morning, Chief Whip, sir.
I say, what do you think you're doing? Let me through here right now, you plebs! You fucking plebs, let me through!
No can do, sir.
Best you learn your fucking place. You don't run this government, you're fucking plebs.
Więc pod tą taką ładną papierową otoczką kryją się niezłe klimaty. To ma, może być ciekawa symulacja zachowań tłumu i społeczeństwa. Wiemy tylko, że mamy wnerwiać ludzi i, i co z tego wyrośnie, nie wiem. Na pewno wszystkie te grafiki są śliczne, jak sobie ja mówię, gorąco polecam, by to śledzić. Tu jest to właśnie demo technologiczne, które już znamy. Tu był też ciekawy przykład działania stróżów prawa.
Well, we call it wildfire because, you see, when we take tiny inert pieces of put it on, they respond as if fire's been put in their belly.
I, i zobaczmy. Właśnie, tam ktoś ładnie podał tytuł South Park. Tak. To się ku temu ma skłaniać. Tu są gliniarze. No i to jest ten mechanizm, który widzieliśmy. Akurat tego filmiku nie widziałem, więc dla mnie to było zaskoczenie. Policjant kierujący ruchem. To jest też ważny moment. Brakuje policjanta kierującego ruchem, pojawi się coś ciekawego. I tam się pojawi pytanie, czy czekam na SimCity? Oczywiście, że tak. Jestem trochę zły, że to Electronic Arts z tego zrobi drugie Simsy. Natomiast... O, tu jest piękna scena. Natomiast tak, czekam. Gra J P. Mm, I tak i nie. My tu będziemy to badać. Tu jest piękna scena. Miasto już w takim stanie większego rozkładu. Do tego będzie można doprowadzić. I ktoś tam już te makiety są robione na żywo. Nie wiem, czy to jest właśnie dowcip twórców, bo widzę, że to nim się mi się wgra, to minie trochę czasu.
Eee, znaczy się bawią faktycznie, bo oni tutaj piszą, podejrzewam, że oni są humorystami niezłymi, bo tu piszą, że po dwudziestu, gdzieś tam dwadzieścia sześć ton zajmują wszelkie materiały, więc ja tutaj widzę po prostu ich dowcip. Tymczasem miasteczko, które sobie żyło przez chwilę, czy coś tu się stało już podczas mojej nieobecności? To jest, to jest cały czas pada deszcz, czyli pewnie się symulacja pogody nie działa. Tutaj są ludziki idące, ten gdzieś to jest plac zabaw. Tu jest to jedno graffiti, coraz więcej tych graffiti powstaje, ale ludzie jacyś wybitnie źli nie są chyba. Tutaj kolejna jest scena, gdzie milicjanci się... Ładnie ten policjant w ogóle tutaj wymachuje tą pałką. Pewnie coś knują. W ogóle zwróćcie uwagę na szyby, które wyglądają jak zrobione z folii. <laughs> Tak, C mówi, że to jest Anglia, tam cały czas pada, więc realistyczne odwzorowanie. Są <laughs> czarne taksówki, mini Morrisy, tak, nie da się, nie ma wątpliwości, że Anglia. Czy to są gołębie? Ciekawe, jaka będzie rola gołębi. Na pewno można Kraków odwzorować. Jak są gołębie, to można odwzorować od razu Kraków. Okej, zapalają się lampki. Ludzie wracają powoli do domów. I czy będziemy jeszcze świadkiem czegoś złego? Bo podejrzewam, coś się może tutaj stać. Gdzieś tam słyszę wóz policyjny. Tyle. I że na knajpie jest logo, bu logo Burger, Burger Kinga, to jest coś, co przegapiłem. Nie, nie sądzę, chyba że nie, nie patrzy się w złym miejscu. Okej, pośledzimy tutaj. Ładnie zjeżdżają z drogi. I zobaczmy. Tak, w najnowszym demie Warszawa i bandy dresów w golfach trójkach. <laughs> Ciekawe, jak to rozwiną. Okej, tu coś się stało. Widzę, że mamy jakiś problem z wymuszeniem pierwszeństwa. Pani, panowie policjanci wychodzą i co? Okej, zwinięty jeden. Ciekawe, co się dzieje w radiowozie. Nie dość, że pada, to jeszcze będą go lać. <laughs> Świetnie go zapakował tego. Genialne. Dobra, i co się dzieje z takim kolegą? To się robi ciekawe story policyjne. To jest lepsze niż W jedenaście w tym momencie. Czy mają komisariat? Z tego co rozumiem, tak. Zapakowany, tak. Jest helikopter. Ludzie wstają rano, idą do pracy, do metra. Jest ten underground. I zobaczmy, czy to ma jakiś większy cel, czy po prostu pakują tych ludzi i tyle. Aha, logo jest tam, gdzie mówię, że szyby są z folii. I wyglądało jak logo Burger Kinga. A, bo dobra, nie zwróciłem uwagi. Dobra, oni chyba jeżdżą bez celu, po prostu szukając jakichś sobie zadań. No ale... Cóż, nie będę przedłużał. Koniecznie sprawdźcie, będziemy to śledzić. Moim zdaniem to jest jedna z bardziej wartych uwagi produkcji. I że tu niby jest logo Burger Kinga. Gdzie? No, to mówiłem ja, Maciej.